Witam wszystkich w nowej serii Co Gdyby, gdzie będziemy rozważać, jak mogła inaczej potoczyć się historia Gwiezdnych Wojen, gdyby niektóre z wydarzeń potoczyły się zupełnie inaczej. Jest to nowa seria, w której mam nadzieję zobaczę duże zainteresowanie z waszej strony, szczególnie w komentarzach, gdzie liczę na to, że będziecie pisać własne, ciekawe wersje przedstawionych tutaj przeze mnie teorii oraz sugerowali tematy kolejnych odcinków. Ale o tym powiem pod koniec filmu, a dzisiaj chciałbym zacząć od pytania, co gdyby Windu zabił Palpatina w zemście Sithów? Mistrz Windu był jedną z najbardziej lubianych postaci oraz Jedi w uniwersum Gwiezdnych Wojen, a swojego żywota dokonał podczas konfrontacji z Anakinem i Imperatorem. Właśnie. A co gdyby było inaczej? Co gdyby na przykład Anakin jednak nie uległ ciemnej stronie mocy i zaufał mistrzowi Windu? Załóżmy, że Palpatine zginąłby. I co dalej? Zapewne mistrz Windu od razu poinformowałby Radę Jedi o tym, co się stało i zdecydowano by, co zrobić z Anakinem. Jak myślicie, czy pozostałby po jasnej stronie mocy, czy też myśląc cały czas o swoich snach oraz wizjach na temat śmierci Padme, w końcu jednak zacząłby na własną rękę zgłębiać ciemną stronę mocy Imperatora w nadziei uratowania swojej ukochanej. Może przez taki obrót spraw Snoke, oczywiście zakładając, że nie jest to mistrz Windu, ponieważ wiem, że <laughs> jest to bardzo popularna teoria, ujawniłby się szybciej i wykorzystałby słabość Anakina, by podobnie jak Bena Solo, czyli Kylo Rena, spróbować przyciągnąć go na ciemną stronę mocy. Jednak nawet gdyby to się stało, to jednak bitwa na Mustafar nie miałaby miejsca, więc nie byłby on ranny po walce z Obi-Wanem, mimo że przydziałby szaty Sithów, jednak nie musiałby nosić zbroi, która utrzymywała go przy życiu, a Jedi, których czujność była uśpiona z powodu, iż uważaliby, że ostatni z Sithów został zabity, nie spodziewaliby się ataku ze strony Anakina i jego nowego mistrza. A może podobnie jak syna Hana Solo, Snoke przeciągnąłby Luke'a na ciemną stronę mocy. Jak myślicie? Jednak teraz trzeba pomyśleć, co stałoby się z Senatem. Czy po ujawnieniu prawdy o Imperatorze zapanowałby w końcu pokój, czy skorumpowani politycy próbujący za wszelką cenę zająć miejsce przywódcy Senatu, zapewne zostałby nim Jar Jar Binks, znów pogrążyliby go w chaosie. Sam Jedi Order, gdy zauważyłby, jaki był ślepy, musiałby zmienić swoje podejście i stać się bardziej otwarty na sprawy ludzi, a nie przypominać zamkniętą sektę. Padme zapewne przeżyłaby poród i być może dzięki temu Anakin nigdy nie przeszedłby na ciemną stronę mocy, ponieważ zauważyłby, że jego wizje były po prostu nieprawdziwe. Jednak pozostaje pytanie, co stałoby się z Gwiazdą Śmierci, którą, jakby nie patrzeć, co wiemy przecież chociażby z Łotra 1, była trzymana w tajemnicy. Być może Snoke przejąłby kontrolę nad jej budową, Także pozostaje pytanie, co stałoby się z klonami i rozkazem 66. Czy także Snoke mógłby przejąć nad nimi kontrolę? Raczej nie, ponieważ słuchały się one tylko rozkazów Imperatora, więc zapewne rozkaz 66 odszedłby w zapomnienie. Chyba że ogłosiłby go Jar Jar. Cóż, podsumowując, jak dla mnie wszystko wskazuje na to, że byłoby to raczej szczęśliwe zakończenie historii Gwiezdnych Wojen, chyba że właśnie Snoke pod nieuwagą Jedi szybciej wdrożyłby w życie swój plan, bo nie oszukujmy się, nawet gdyby okazało się to być szczęśliwym zakończeniem, to przecież nie powstałyby kolejne części, a tego fanom Gwiezdnych Wojen raczej byłoby szkoda. A wy, jak myślicie, co stałoby się, gdyby Windu udało się zabić Palpatina? Czy oznaczałoby to szczęśliwe zakończenie sagi Gwiezdnych Wojen, czy też skorumpowany Senat oraz szybsze pojawienie się Snoke'a spowodowałoby, że szybciej bylibyśmy świadkami wydarzeń podobnych do tych z Przebudzenia Mocy, a może zdarzyłoby się coś zupełnie innego? Nie mogę się doczekać, żeby przeczytać wszystkie wasze najlepsze teorie i historie na ten temat. Być może jeśli znajdę jakąś naprawdę dobrą teorię, przypnę ją jako najlepszy komentarz pod tym filmem. Poza tym możecie pisać także w komentarzach, jak i głosować w kartach w prawym górnym rogu, jak często chcielibyście zobaczyć nowe odcinki z tej serii, bo w zależności jak zagłosujecie, będą ukazywały się one częściej lub rzadziej, ponieważ mamy już kilka serii na moim kanale i chciałbym po prostu wiedzieć, które z nich podobają Wam się najbardziej. I oczywiście możecie także pisać i sugerować własne pomysły, jakie kolejne tematy warto by było tutaj poruszyć. Na przykład, co gdyby rozkaz 66 okazał się porażką, albo co gdyby Maul zabił Obi-Wana w Mrocznym Widmie. Możecie jak zwykle pisać w komentarzach. Oczywiście <laughs> dzięki za lajki, bo dzięki nim bez żadnego wybijania się czy to na youtuberach, czy na jakichś dramach, tylko i wyłącznie dzięki wam w tym miesiącu filmy pokazywały się większej liczbie osób, przez co liczba subów wzrosła o jakieś 5000 nowych osób, co jest kurde czystym szaleństwem, bo nie spodziewałem się zobaczyć takiej liczby, więc jeszcze raz dzięki. Także póki co to tyle z mojej strony. Trzymajcie się i wesołych świąt. Zaraz pojawią się na pewno jakieś propozycje. Co gdyby Jar Jar? <laughs>